Żeby zechciał, żeby...
Ruszcie się panowie. Proszę państwa, ponieważ nie tylko państwo będą widownią i słuchaczami, może poproszę państwa tutaj bliżej, dobrze? Bo tam tak z tyłu stoicie, będzie bardziej widać, prawda? Naszych... No i proszę ze mną razem nucić, śpiewać. Ty znasz tę piosenkę. Proszę państwa, ponieważ tutaj się wychowałem w piwnicy, w Jaszczurach i piosenka z mego dzieciństwa, z młodości, o jęczmiennych łanach. Tam jakiś przydźwięk jest troszeczkę taki. Proszę państwa, młoda, piękna, śliczna, taka pogodna piosenka, która przyda się zawsze, jak są jakieś działania y, twórcze, historyczne, zawsze kultura jest w pierwszym rzędzie, tak? To może la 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 la, proszę się przyglądać, a my będziemy śpiewali o jęczmiennych łanach piosenka, tu powstała w piwnicy, muzyka Zygmunta Koniecznego, słowa Roberta Burnsa.
Było to nocą w porze żniw, gdy śliczny jest łan pszenny, w księżyca jasny blask wśród niw, wybrałem się do Eni. Niepostrzeżenie mijał czas, aż się zgodziła wdzięcznie, gdy poprosiłem tylko raz, odprowadź mnie przez jęczmień. Błękitne niebo ucichł wiatr i księżyc opromieniał, a ja ją zgodną, chętną kładł wśród łanów, wśród jęczmienia. Wiedziałem, miłość łączy nas z pierwszego już wejrzenia, więc całowałem raz po raz wśród łanów, wśród jęczmienia. Pszeniczny łan i łan jęczmienia prześlicznie się zieleni. Noc szczęsną nie do zapomnienia wśród łanów z moją Eni. Zamknąłem ją w uścisku splot, jej serce biło w drżeniach. Szczęsne to miejsce było ot, wśród łanów, wśród jęczmienia. Lecz na ten księżyc i gwiazd moc, co noc te opromienia. I ona wciąż te pomni noc, wśród łanów, wśród jęczmienia. Pszeniczny łan i łan jęczmienia prześlicznie się zieleni. Noc szczęsną nie do zapomnienia wśród łanów z moją Eni. La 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 la.
La, la, la. Szczęsne to miejsce było noc, wśród łanów, wśród jęczmienia. La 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 la. I ona wciąż te pomni noc, wśród łanów, wśród jęczmienia. La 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 la.
Da, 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 da. Dziękuję. Proszę Państwa.